Witam wszystkich, z tej strony Krzysztof SQ8 Ewa Roman Stefan. Dziś na moim stole piękny klasyk, transceiver HF firmy ICOM, model IC-751 Alpha. Dosyć dobrze zachowany, dlatego powiedziałem piękny, bo w bardzo dobrze zachowanym stanie jest to radio. Jak popatrzymy na płytę czołową, wszystkie te napisy są bardzo wyraźne, niepowycierane. Sprawdzałem przełączniki, wszelkie przełączniki, wszelkie inne tutaj pokrętła i tak dalej. To wszystko bardzo fajnie chodzi, jakby ten transceiver dopiero tutaj został wyjęty z pudełka. Oczywiście jego lata świetności już minęły, aczkolwiek kiedy pokazał się na rynku, był jednym z takich, można powiedzieć, poszukiwanych i upragnionych sprzętów przez krótkofalowców. Co tutaj generalnie się dzieje z tym radiem? Właściciel, który używa to radio, pokrótce relacjonował, jest głównie problem z nadawaniem i z odbiorem w tym radiu. To pojawia się to okresowo, czasem jest, czasem nie ma, nadaje, czasem nie ma mocy i tak w koło Macieju. I jak zwykle ściągam sobie tutaj serwisówkę do tego urządzenia. Krótkie sprawdzenie i zajrzymy, co tam się kryje w środku. Radio mam podłączone do zasilania. Jak widać, na 20 metrach sobie tutaj włączyłem. Została podłączona antena. No i jak słychać, niewiele słychać. Może zmienimy jakąś... O, coś tu jest słabo. Bardzo słabo.
Coś tu jest, ale to wszystko. Spróbujemy jeszcze raz tam. Dobrze. O, jest tu takie śmieszne przełączanie. <laughs> Nie jest to jak w większości radii, że jest tak jak tutaj mamy rodzaj emisji AM, FM i tak dalej, to sobie szybciutko przełączamy. Te białe napisy pod klawiszami, żeby zadziałały, musimy tutaj nacisnąć ten przycisk funkcjon. Teraz mamy AM, teraz mamy FM. Teraz mamy CW i CW Narrow. Także to takie dosyć mamy tutaj ciekawe zmiany. Dobrze, wracając do tego, no jak słychać tutaj radio coś tam odbiera, ale bardzo słabiutko. Nawet tutaj jak podgłoszę, to też to takie słabiutkie to jest wszystko. W tej chwili podłączyłem sobie tutaj miernik mocy, także będę mógł zobaczyć, jak ta moc wychodzi z tego radia. Tu mamy regulację, mic gain możemy dać na maksimum, tu mamy RF power. Spróbujemy sobie, z tego co wiem, to jakiś głównie problem jest tu w SSB. Jak naciśniemy sobie tutaj RTTY, widzimy, moc idzie pełna. Spróbujemy teraz na SSB. Można obserwować również tutaj ten wskaźnik. Tu jest fajna sprawa, możemy sobie nie tylko pomiar mocy, ale SWR-u, ALC, kompresji, jak również prądu końcówki mocy oraz napięcia. Spróbujemy, jak to radio tutaj w LSB. No jak widać, nie, mimo tego, że jest dość mocno tutaj porozkręcane, nie osiąga tych 100 watów. Może jeszcze włączę tutaj kompresor.
No i tutaj jest ciekawa sprawa, bo po załączeniu tego kompresora radio praktycznie w ogóle nie moc nie wychodzi. Tak, tu są akuratnie te pokrętła do regulacji filtra i do Voxa. Po wyłączeniu kompresora no mamy około 50 watów. Także no jak widać jest problem z odbiorem, zarówno odbiorem, jak i nadawaniem. Radio już na stole wylądowało, więc tutaj zabieram się powoli za rozkręcenie. Zobaczymy, co tam się dzieje w środku tego radia. Tak, tu mamy tę spodnią część radia. Jak widać, ta płyta jest tutaj w dość ładnym stanie. Nie widać tu jakichś tak na pierwszy rzut oka, nie widać tu jakichś takich śladów ingerencji kogoś, żeby coś tu się wielkiego działo. Tutaj były strojone te cewki. Widzę, że ktoś sobie tutaj powypisywał jakieś numerki. Oczywiście sprawdziłem radio troszeczkę, nie stoi w częstotliwości, troszeczkę jest przesunięte chyba o 100 Hz, także też tutaj trzeba będzie sprawdzić co i jak. Kolejna sprawa to tu jest ta pamięć podtrzymywana na tą baterię. Także ta bateria pójdzie do wymiany ze względu na to, że prawdopodobnie ma już swoje lata i trzeba ją będzie profilaktycznie wymienić. Tak, tu mamy już płytę z drugiej strony. Oczywiście cała końcówka mocy, która tutaj jest, jest zabudowana, nie widać jej. Tam prawdopodobnie jakieś wentylatory, cała płyta jest pod tym aluminiową płytą. Także Na razie tam nie zaglądamy. Tak w zasadzie organoleptycznie zawsze sobie przeglądam taką płytę, patrzę, czy są jakieś ślady, gdzie było coś naprawiane, gdzie było coś wymieniane, ewentualnie czy się jakiś tam drucik, kabelek nie urwał i tak dalej. Także takie oględziny są zawsze wskazane. No tutaj można na przykład zauważyć już, że brakuje śruby, która jest, powinna być taka śruba, ta płyta powinna być przykręcona właśnie w tym miejscu do całego korpusu radia. Poza tym to radio dosyć ładnie wygląda. Nic tutaj nie widzę jakichś śladów, żeby coś tu odpadało i tak dalej. Z tego co wiem, problem się pojawiał. Czasem było tak, że radio działało, czasem nie działało. Różnie to było, problem się pojawiał, znikał. Być może jest to związane z jakimś niekontaktem, zimnym lutem, czy coś w tym stylu, więc warto sprawdzić to radio właśnie pod tym kątem. Ja sobie podłączę zasilacz do tego radia. Może kawałeczek anteny. Tak, w tej chwili włączyłem zasilacz. Radio mi się tutaj włączyło. Podgłosiłem ten głośnik w zasadzie tutaj na maksimum. No jak słychać, ten szum jest taki no bardzo delikatny. No, bo radio powinno tutaj szumieć bardzo mocno, więc może poruszam tą płytą. O! No i jak widać w okolicach tego filtru, jak tutaj naciskam tą płytę, radio szumi i przestaje.
Także może to być związane z tym, że jest gdzieś po prostu pęknięty, zimny lód jest, może jest pęknięty gdzieś tam ścieżka. Także warto tutaj właśnie, jeżeli ktoś mówi, że taka usterka się pojawia, znika, to warto tutaj czasem taką płytę troszeczkę poruszać nią, podotykać gdzieś tam, popukać w tą płytę i czasem takie usterki się właśnie pokazują. Jeden z kolegów, który ogląda moje filmy, zawsze się pyta, czemu ty tam tak tym palcem jeździsz po tej płycie, co ty tam tak tym palcem właśnie szukasz na tej płycie? No to jest właśnie prosta odpowiedź, która się nasuwa.
Tu jest właśnie.
Właśnie po to to robię, żeby tutaj wyłapać takie czasem proste usterki i można było to szybciej zdiagnozować niż po prostu na piechotę po kolei szukać tej usterki. Wyciągam w tej chwili tą płytę i zobaczymy, jak ona wygląda pod spodem. Zanim zacznę przeglądać tutaj tą płytę, tutaj są takie ekrany metalowe, więc sobie ich odlutuję, żeby mieć tam ewentualnie podgląd też na te elementy wlutowane właśnie pod tym ekranem.
Płyta jest już przelutowana, tutaj z grubsza. Pod mikroskopem sobie tutaj popatrzyłem, jak mniej więcej wygląda to wszystko, więc teraz powoli założę z powrotem ten filtr i oczywiście te ekrany, które były tutaj wlutowane i robimy jakieś próby.
Płyta włożona na swoje miejsce, wszystko poskładane. Spróbuję tutaj jeszcze podłączyć zasilanie. Zobaczymy, czy coś tu się generalnie zmieniło w tym wszystkim. Włączona. Włączę radio. No, coś tu się...
Чаще появляется в эфире.
А супруге климат не подошел анапский. Вот врачи посоветовали в Крым.
Podłączyłem jeszcze sztuczne obciążenie. Sprawdzę wychodzącą moc z tego radia. Według schematu, no, powinna również powrócić ta moc tutaj. Jak widać, idzie pełne 100 watów. I jeszcze tutaj taki test. Tu jest regulacja mocy. Jest na maksimum. Tu mic gain jest na połowę.
I jeszcze tutaj taki test z kompresorem, bo ten kompresor tutaj nie działał, także włączę kompresor, raz, dwa, włączam, raz, dwa. O, pięknie się tutaj pompuje jak złoto, także myślę, że tutaj na tym etapie mamy sprawę załatwioną. Jeszcze zostaje tutaj ewentualnie sprawdzenie, jak to radio jest zestrojone i wymiana baterii.
Mike Fox, George, Mike 8, Oscar Florida, Quebec. Thank you, bye-bye.
No, jak widać i słychać, radio już poskładane, pracuje normalnie, moc powróciła, także odbiór tego radia jest w porządku. Zostały zestrojone generatory, wzorcowy, również BFO, także tutaj wszystko jest poustawiane. Nic, tylko cieszyć się radiem. Myślę, że nowa bateria posłuży kolejne 10 lat. Przy okazji został wymieniony wsad w pamięci EPROM, gdzie myślę, że to wpłynie na takie fajniejsze, sprawniejsze użytkowanie tego radia. Także dziękuję wszystkim za uwagę, pozdrawiam. Krzysztof SQ8 Ewa Roman Stefan.